Witajcie, dzisiaj kolejna przypominajka. Przypominajka z jednej strony na czasie, z drugiej strony temat, który był już i będzie się powtarzał, czyli o przebudzeniu i o tym, jak kreować swoje życie, czyli temat nieskończenie aktualny. Inspiracją były znowu ciekawe filmy, które możecie sobie obejrzeć i które może coś wniosą do waszego życia, a jak nie chce wam się oglądać, to wyciągnę najciekawsze rzeczy z konkretnych filmów. Do nagrania filmu zainspirował mnie pewien przyjaciel, z którym się ostatnio widziałam i który opowiadał mi o tym, że jest źle, <laughs> że jest źle i będzie jeszcze gorzej i wszystko jest źle i ogólnie są złe czasy i wszystko jest źle. I gdy mi to mówił, z jednej strony poczułam ból w głowy, taki straszny ból głowy i zaczęła we mnie wzrastać taka irytacja, więc gdzieś to pewnie rezonowało z jakimiś moimi również lękami czy frustracjami, ale gdy zaczęłam sobie obserwować ten ból głowy, to zaczęło się coś pojawiać w przestrzeni serca, taka mocna, mocna energia, która się zaczęła tak rozprzestrzeniać, jak taki wulkan, tsunami, whatever. Taka bardzo silna energia, która zagłuszyła ten mój ból głowy, który gdzieś tam się schował i dostałam taki przypływ energii, który mi mówił, że nie, to nie jest prawda, że jeżeli chcesz, to możesz i że to ty decydujesz o swoim życiu i że zawsze, znaczy może nie zawsze, ale że jak sobie poczytacie historię, jeżeli czy trochę pośledzicie, co się działo na świecie, to zawsze działo się w jakichś tam aspektach źle, ale ludzie dalej żyli, cieszyli się życiem, żenili się, rodzili dzieci, nawet w najbardziej dziwnych czasach, spędzali czas razem, cieszyli się każdą chwilą i tak dalej, i tak dalej. I wielu ludzi decydowało się na to, żeby żyć swoją ścieżką, głosić swoją prawdę i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak chcesz, to możesz. I bardzo silną miałam taką reakcję, taką, że kurczę, no możesz, że to nie jest, że owszem, to jest prawda, że jest ciężko, że pewne rzeczy się dzieją nie tak, jakbyśmy chcieli, ale prawdą jest też to, co mówiłam w ostatnim filmie, który Wam oczywiście podlinkuję pod tym filmem, gdy mówiłam o toksycznych ludziach i czy są toksyczni ludzie, czy zasada lustra. I że to są te dwie strony tego medalu, czyli z jednej strony są osoby, które są toksyczne, ale z drugiej strony, gdy wzmacniasz siebie, to ciebie to nie rusza. A to jest jakby dwie strony tej samej rzeczywistości. I podobnie jest z tymi ciężkimi czasami, które, czy tam różnymi rzeczami, które się dzieją na świecie i które w jakiś tam sposób nas dotykają. Może to być frustrujące, ale z drugiej strony masz tą swoją moc. Jesteś tym superbohaterem, masz tą swoją supermoc, o czym też mówiłam w jednym z ostatnich filmów, który Wam również podlinkuję, jeżeli nie zapomnę. I to są też te dwie strony rzeczywistości. I to nie jest kłamstwo, że jest ciężko i też nie jest kłamstwem, że możesz kreować swoją rzeczywistość. Chodzi o to, że to są dwa aspekty.
I ty decydujesz. I zaraz przejdę do filmów, które ostatnio oglądałam, które oczywiście potwierdzają to, że jest wspaniale i możesz kreować swoje życie i które możecie sobie obejrzeć dla jakiejś tam rozrywki. Ale nawiążę się do jednego filmiku, który zamieściłam na moim profilu facebookowym. Mam taki profil oficjalny facebookowy Free Flow Energy System. Jak chcecie, możecie sobie tam zerknąć, polubić czy coś. Tam przeważnie wrzucam linki do aktualnych filmów, które się pojawiają, ale czasami też jakieś ciekawostki. I był taki filmik, który w ogóle, żeby było śmiesznie, znalazłam na grupie jakiejś tam wegetarianie, weganie. I ten filmik miał udowadniać, że zwierzęta są inteligentne i powinno się je traktować tak samo jak ludzi. Ale poza tym, że zwierzęta są inteligentne i powinno się ich traktować jako istoty czujące, to ten filmik bardzo pięknie pokazuje, jak działamy my, jak działa społeczeństwo, jak działają te wszystkie ograniczenia. Więc dla tych, którzy nie mają Facebooka, gratuluję. Ja założyłam kiedyś dawno, dawno temu do celów firmowych i tak jakoś zostało. Ale gratuluję tym, którzy nie mają, więc tym, <laughs> którzy nie mają i nie grzebią się w mediach społecznościowych, to streszczę filmik. Filmik jest bardzo króciutki i wygląda tak, że są sobie trzy osiołki za takim płotkiem. Jest jeden osioł tam sobie siedzi, stoi gdzieś tam w kącie i nic nie robi. Drugiego w ogóle nie widać na planie. Jest ten trzeci osiołek, który podchodzi. I najpierw próbuje wyciągnąć głowę między sztachetami z jednej strony, potem z drugiej strony, potem jeszcze raz. No i tam pcha tą głowę, no ale reszta ciała zostaje, no nie da się, nie? No i potem gdzieś z tyłu przychodzi jeden osioł, przepycha się do przodu, bierze w zęby sztachetkę, podnosi ją i opuszcza. I przepuszcza te pozostałe dwa osiołki, które sobie wychodzą z tej zagrody i on na końcu wychodzi. No i tutaj znowu jest pytanie. Po pierwsze, jak chcesz, to możesz. Po drugie, czy jesteś tym osłem, który siedzi i akceptuje sytuację, który nic tam nie robi, siedzi i akceptuje sytuację, siedzi w tej zagrodzie. Czy jesteś osłem, który próbuje wyjść, ale widzi, że nie da się. Czy jesteś tym trzecim osłem, który po prostu podchodzi, mówi da się i jeszcze przeprowadza innych na drugą stronę. Więc ty wybierasz, którym osłem będziesz. No i tak jak napisałam na moim profilu facebookowym, ten film tak naprawdę o osiołkach zastępuje wszystko, co zamieściłam na moim kanale dotychczas, bez to meritum życia. A film, do którego chciałam nawiązać, widzę, że kanał się robi też, mam bardzo fascynującą grzywkę. Dobra. Mój kanał też się robi troszkę film o recenzjach filmowych, ale może się przyda na długie zimowe wieczory albo jesienne. Ostatnio trafiłam na taki filmik, ostatnio jestem w ogóle zafascynowana, ponieważ nie lubię agresji i z wiekiem nie chcę mi się oglądać filmów, gdzie są strzelanki, w ogóle chaos albo jakieś obyczajówki, gdzie dramaty i w ogóle. Ja ostatnio jestem fanką filmów z kategorii 13+, więc film, który Wam polecę, jest z kategorii 13+, ale mi się bardzo podobał, może Wam się też podoba. Film nazywa się Enola Holmes. Tak, chyba Enola Holmes, jeżeli to, w każdym razie jest to o siostrze Sherlocka Holmesa. Jest to film 13+. Film miał być w kinach, to taka dygresja tła filmowego. Film miał być w kinach, ale z przyczyn wiadomych do kin nie mógł trafić, więc Netflix wykupił do niego prawa, no i można go obejrzeć na Netflixie, może też gdzieś indziej. Nie jest to lokowanie Netflixa, Netflix mi niestety nie płaci, ale <laughs> mówię po prostu, gdzie możecie znaleźć. W każdym razie jest to film taki lekko zabawny i fajnie się przyjemnie go ogląda, ale jest to też film o rygorach społeczeństwa i o szukaniu swojej własnej ścieżki. No i tej Enoli, naszej wspaniałej, matka wpaja do głowy od urodzenia to, że albo ty sobie napiszesz scenariusz swojego życia, albo zrobi to za ciebie społeczeństwo. Zrobią to za ciebie inni ludzie. I masz wybór. I dzisiaj, i w każdej chwili też stajecie przed tym wyborem. My też zostaliśmy wychowani w określony sposób. Chodziliście wszyscy, przypuszczam, do szkoły, bo byliśmy w takich czasach wychowani, gdzie trzeba było chodzić do szkoły. Teraz są jakieś furtki w stylu edukacji domowej. Kiedyś w naszych czasach to edukacja jakaś domowa, alternatywna była tylko dla dzieci dyplomatów czy artystów, którzy podróżowali po świecie i po prostu ich dzieci podróżowały z nimi i gdzieś tam musieli być edukowani w inny sposób. Teraz powiedzmy są inne aspekty, ale to też kolejna dygresja. Linka o edukacji domowej też Wam podkleję. W każdym razie zostaliśmy wychowani w określony sposób i możemy żyć inaczej, nie tak jak zostaliśmy wychowani, nie musimy wchodzić w jakieś tam szablony, możemy szukać swojej ścieżki, ale w wielu przypadkach nie jest to mile widziane, więc jeżeli chcecie szukać swojej ścieżki, to wiadomo, że będzie opór, wiadomo, że niektórzy ludzie nie będą was lubić, że musicie wywalczyć tę swoją ścieżkę, gdzieś tam poprzepychać się łokciami, więc wymaga to pewnej siły charakteru, pewnej desperacji i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście parę cytatów z filmu. Czyli to, o czym mówiłam, rygory społeczeństwa nie mogą cię kontrolować, wybór zawsze jest twój. I to <laughs> powinieneś napisać sobie i nakleić na lodówce albo wyryć sobie w widocznym miejscu, tak? Że rygory społeczeństwa nie mogą cię kontrolować, wybór zawsze jest twój. Czyli obojętnie jakie są zasady, obojętnie co się dzieje na świecie, to zawsze ty wybierasz, zawsze w sercu masz swoją prawdę i możesz żyć według swojej prawdy. Wiadomo, że są sytuacje, Że na przykład nie przechodzimy na czerwonym świetle, gdy pędzi samochód, tylko czekamy na zielone i aż te samochody przyjadą, ale w wielu sytuacjach możesz wybierać, w większości sytuacji, które się wydają trudne, możesz wybrać inaczej, chociaż z pozoru, tak jak ten osiołek nie widział, że można podnieść tą sztachetkę, to ta sztachetka może zostać podniesiona. I to chciałam Wam przypomnieć. I na koniec filmu ta bohaterka po różnych perypetiach tam coś tam odnajduje, nie będę Wam streszczać filmu. I historii panny Enoli. W każdym razie panienka dochodzi do wniosku, że mama miała rację. Czekajcie. I dochodzi do wniosku, który nam ogłasza na koniec filmu, mianowicie moje życie jest moją własnością, przyszłość zależy od nas. Czyli od nas zależy przyszłość. W ostatnich czasach, zresztą nie tylko w ostatnich czasach, ale też dawno, dawno temu, różni tam mądrzy i niemądrzy pisali scenariusze dziejów ludzkości. Teraz też jest dużo ciekawych scenariuszy, jak to będzie, przeważnie są to scenariusze czarne niestety, jak to będzie źle i coraz gorzej, ale jeżeli uwierzycie w ten scenariusz, że będzie źle i coraz gorzej, to i będziecie biernie po prostu się temu wszystkiemu przyglądać, to tak będzie, ale jeżeli będziecie szli ścieżką serca i w tym swoim małym, małym otoczeniu, czyli w swoim domu, w swojej rodzinie, wśród swoich przyjaciół, będziecie żyli po swojemu i będziecie żyć zgodnie ze swoją tą własną legendą, ze swoją ścieżką serca i tak dalej, to tworzycie inną przyszłość. I to się wydaje, że tutaj mamy jakieś globalne scenariusze, ale liczy się to, co ty kreujesz, jak ty tutaj uprawiasz ten swój własny ogródek. I paradoksalnie te scenariusze globalne, jeżeli w nie uwierzysz, to ty dokładasz cegiełki do budowania tego globalnego scenariusza, nazwijmy go negatywnym, tak? Natomiast to jest to, co mówiłam też w którymś z poprzednich filmów. Jeżeli żyjesz ścieżką serca i to zarażasz innych ludzi tą ścieżką serca i fajnie się dzieje w twoim otoczeniu, w twojej rodzinie, wśród twoich przyjaciół, w twoim, nie wiem, miejscu pracy i budujesz to wszystko. I jeżeli są ludzie podobni do ciebie, którzy też budują i te ogniska zapalne zaczynają obejmować coraz większą część świata, czyli wtedy wy piszecie ten scenariusz i przyszłość należy do was, przyszłość należy do ciebie. I to nie jest tak, że ja jestem jeden przeciwko czemuś tam, przeciwko światu, że wszyscy żyją tak, a ja chcę żyć inaczej. To nie jest prawda. To jest to, co usłyszysz w mediach, ale prawda jest taka, że jest wielu ludzi, którzy chcą żyć po swojemu, którzy mają swoje powołanie i chodzi o to, żeby realizować swoje powołanie, iść swoją ścieżką. Cokolwiek by to było, czy chcesz być, nie wiem, szewcem, czy chodzi o to, że chcesz, nie wiem, uprawiać własny ogródek, wyprowadzić się z miasta, żyć po swojemu, tak? Obojętnie co to jest, To przyszłość zależy od ciebie, jak ty sobie ją ułożysz. I kolejny film związany z rygorami społecznymi. Jest to film z 2015 roku, Zabłąkani. Nie jest już to film z kategorii 13+, ale jest to film z kategorii komedia, czyli kolejny film, który możecie obejrzeć i nie będziecie mieć schizy, jak to jest źle, i będziecie mogli zasnąć. Jest to komedia na dodatek hiszpańska. Ostatnio zaczęłam oglądać hiszpańskie komedie, bo znudziły mi się amerykańskie. I jakoś tak miałam się kiedyś nauczyć hiszpańskiego, ale idzie mi to opornie. Taki miałam plan, więc chociaż oglądam hiszpańskie komedie. Film jest z 2015 roku, tytuł ma Zabłąkani, tak zapisałam, chyba tak jest. Jeszcze oczywiście tytuły wpiszę Wam w opisie pod filmem, bo być może się pomyliłam. No i tam jest, też nie będę Wam streszczać filmu. W każdym razie główny bohater żyje tak, jak mu się wydaje, że rodzice będą zadowoleni, że chce żyć tak, jak tam ojciec mu mówił, że tak trzeba żyć. No i gdy już ma podjęte jakieś decyzje, ma pracę, której nie lubi, u osoby, przed którą musi się płaszczyć, ma dziewczynę, która jest w pewien sposób idealna, ale tak naprawdę jest zakochany w innej, która jest nieidealna, według tych norm społecznych, nazwijmy to. Ale ma stałą pracę, ma ładną dziewczynę, która się wszystkim podoba, no i to jego życie idzie po sznurku. No i gdy już jest jakby u progu tych wszystkich decyzji, jego ojciec mu mówi, że to jest iluzja i że on tak żyje, że tak żył, bo mu sprzedano kłamstwo, że jak masz ładny dom, masz dobrą pracę i masz tam kolejne poziomy realizacji dóbr, to wtedy będziesz szczęśliwa. To wcale nie jest prawda, bo on nie jest szczęśliwy, chciał żyć zupełnie inaczej i dał się wmanipulować w tą historię i tak naprawdę nie może spać po nocach, bo ma hipotekę, której nie jest w stanie spłacić i codziennie się budzi w nocy, czy mu nie odbiorą tego domu i jak on to wszystko pospłaca i w ogóle. I mówi do syna generalnie chrzań to wszystko, żyj tak jak chcesz, a nie tak jak ci mówią. I dokładnie taki był cytat z tego filmu: żyj tak jak chcesz, a nie tak jak możesz. Nie tak jak możesz, czyli możesz żyć tak jak, żeby jakby wyjść poza swoje ograniczenia, tak? Że żyj tak jak chcesz, bo tutaj jest tak łatwo, znaczy łatwo, niekoniecznie łatwo, tak ci tutaj społeczeństwo pokazuje i tak możesz żyć, ale nie masz żyć tak jak możesz i tak jak wszyscy żyją, tylko że tak jak chcesz. Tak jak chcesz, żeby byś był szczęśliwy i ten ojciec mu mówi, że nie, ty nie masz spełniać moich oczekiwań, ty masz żyć tak, żebyś był szczęśliwy i żebyś nie skończył tak jak ja z nerwicą i długami, tak? I różnymi innymi historiami. Trochę Wam, mam nadzieję, że nie streściłam wam za bardzo fabuły filmu i że gdy zdecydujecie się obejrzeć ten film, będziecie się mimo wszystko dobrze bawić.
No, w każdym razie taka jest puenta, że z jednej strony wszyscy wam, często rodzina i tak dalej wam mówią, że macie żyć tak, tak, tak i tak. I jak się próbujesz wyłamać z tego stada, to wszyscy ci mówią nie, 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 nie rób tak. No ale potem jak już się wyłamiesz i wyjdzie, że jesteś szczęśliwy i że jeszcze ten twój pomysł przynosi efekty, to jeszcze cię pochwalą, żeby było śmiesznie i wyjdzie, że ci się zwierzą, że tak oni też tak zawsze chcieli. I tutaj historia z życia, historia mojego przyjaciela, który zawsze chciał grać na instrumentach i kochał muzykę. No ale wychował się w takiej rodzinie, jakiej się wychował i to w sumie wyszło mu na dobrze, paradoksalnie. W każdym razie nikt go nie wysłał do szkoły muzycznej, a szkoła muzyczna często zabija kreatywność dziecka, bo uczymy się znowu, jak zagrać ładnie kolejny utwór, ale nie umiesz improwizować. W każdym razie chłopak ten coś tam sobie grał w domu, ale w domu nie mógł, bo wszystkim to przeszkadzało, więc gdzieś tam grał w jakimś garażu Domu Kultury, coś tam sobie pogrywał. Jego matka twierdziła, że to jest generalnie strata czasu i ma się zabrać za coś poważnego. No i generalnie miał tam jakąś pracę, za którą tam średnio przepadał i która z biegiem czasu go coraz bardziej denerwowała. I grał hobbystycznie, ale cały czas jego matka mi mówiła, że w ogóle to jest strata czasu i po co on tam pyka na tych bębenkach i w ogóle. Ale na szczęście miał kobietę, która go wspierała i mu powiedziała, że nie, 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 ty rób to tam, to co robisz, to rób to bardziej, zacznij to nagrywać, zacznij to rozprzestrzeniać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i doszło do takiego punktu, że to, co było dorywczą pracą też, stało się tym głównym źródłem dochodu, a to, co było jego główną pracą, teraz są dorywcze zlecenia, nadal się tam gdzieś pojawiają, ale facet żyje z muzyki. Żyje z tej muzyki, bo się nie poddał, bo chciał, bo wierzył w to. No i teraz jego matka dowiedziała się o tym i jest z niego dumna, mimo że cały czas mówiła, że kurczę, zajmij się czymś poważnym. No i tak to wygląda. Więc to, że będziecie niezaakceptowani, że będą wam na was psy wieszać i tak dalej, to jest część drogi. I to mam wrażenie, że to są takie testy, że to jest taki naprawdę taki test, żeby ciebie utwierdzić w tym, że jesteś przekonany, że chcesz to robić. No, że jeżeli wszyscy ci mówią, że to jest bez sensu, a ty masz głębokie takie przekonanie, że nie, to jest sens, że to jest mój cel życia, że ja to i tak będę robić i w to tak mocno wierzysz, to paradoksalnie masz tego większego takiego powera, wrzucasz to swoje marzenie i ono wtedy ma większą szansę, żeby się zamanifestować, czyli paradoksalnie, tak jak wracamy do mojego poprzedniego filmu o toksycznych ludziach, paradoksalnie ci toksyczni ludzie są twoimi nauczycielami. Jeżeli nie dasz się ściągnąć w dół, to jeszcze się wzmocnisz i pójdziesz w górę i spełnisz swoje marzenia i będziesz żył długo i szczęśliwie.
No i tak to wygląda. Też podobnie miałam z takimi, przepraszam, że patrzę na moje włosy, a taka jakaś dziwna grzywka mi tu wyszła. Mam nadzieję, że moja fascynująca grzywka Was nie rozprasza, tylko mnie. Dobrze, moje filmy stają się coraz bardziej niepoważne, ale mam nadzieję, że przekaz jest. W każdym razie jeszcze z osobistych rzeczy, takich banalnych, banalno-osobistych, miałam takie przeboje z karmieniem piersią, kiedy moją córkę starszą karmiłam piersią. To się okazało, że to w ogóle jest coś strasznego i mimo że nie prowadziłam z nikim dyskusji, że warto, że tam jakie ma to korzyści dla dziecka, bla, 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 tylko jedyne co robiłam, to po prostu robiłam to, czyli karmiłam moje dziecko piersią. I po prostu miałam bardzo dużo bardzo niesympatycznych sytuacji i to ze strony kobiet, które mi mówiły, że nie, no, że czemu ty karmisz, że weź tam, daj to tu, że tak długo karmisz, a czemu ty jeszcze karmisz, że to źle, że jeszcze karmisz, a czemu ty w ogóle karmisz, a po co ty to, po co, weź, dałabyś butelkę i by był święty spokój. Albo nie, za długo jak karmisz, to źle, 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 źle. No ja generalnie staram się nie wchodzić w dyskusję i po prostu robiłam swoje. No i oczywiście się okazało, że to dobrze, bo generalnie jak były jakieś tam sytuacje też takie chorobowe, moje dziecko się zaraziło jakimś takim rotawirusem, jak miało kilka miesięcy, no i inne dzieci lądowały w szpitalu, a moje dziecko wymiotowało po każdym przyjęciu, nie, już nie miała kilku miesięcy, już miała tam bliżej chyba roku. W każdym razie już przyjmowała pokarmy stałe, no i jak coś zjadła albo wypiła nawet wodę, to wymiotowała tym, ale jak piła mleko, to przyjmowała je i nie wymiotowała tym mlekiem. No i generalnie dzięki temu, że była na tej piersi i że była na tej piersi dłużej niż tam, nie wiem, pół roku, czy 3 miesiące, czy 4 miesiące, to sobie jeden dzień powymiotowała, czy tam miała jakieś rozwolnienie, tak, mówimy o fizjologii, też temat tabu. W każdym razie jeden dzień jakoś się gorzej czuła, drugi dzień tak średnio, a na trzeci dzień już doszła do siebie, nie? A inne dzieci, które nie były karmione piersią, to często lądowały na jakiejś tam intensywnej terapii. I też dziecko, od którego się zaraziliśmy, też tam chyba tydzień czy 2 tygodnie generalnie było w masakrycznym stanie. No więc jakby dowiedziałam się na własnej skórze, że było warto. Co prawda osoby, które mnie krytykowały, gdy był przytaczany potem chyba przez mojego męża, bo ja tam nie chciałam wchodzić w dyskusję, mój mąż właśnie komuś tam powiedział, że no ale dzięki temu, że karmi piersią, to nie wylądowaliśmy w szpitalu, to potem się robi taki, to jest ciekawy efekt, tak jak macie w grach komputerowych, że idzie tam ten główny bohater i spotyka tam jakieś takie osoby i jak je na nie naciśniesz, to one mówią jakiś swój tekst, a potem się wyłączają. Więc jak się podawało taki przykład, że to karmienie piersią jednak się przydało, To ta osoba miała taką zawieszkę, jakby była taką osobą z gry komputerowej i jak się odwiesiła, to zmieniała temat. To był bardzo ciekawy efekt. W każdym razie tutaj też nikogo mu nie reklamuję. Dla mnie to było dobre i też nikomu tego specjalnie nie reklamowałam, tylko robiłam swoje, ale właśnie przez to, że robiłam swoje, to wszystkich wkurzałam po prostu. Wkurzałam nie tym, że reklamuję karmienie piersią, że chodzę ze sztandarem, wszyscy muszą karmić piersią, bo też uważam, że są różne sytuacje, nie zawsze się da, nie zawsze się chce, często trzeba wrócić do pracy, to jest dużo sytuacji. Ja wybrałam tak i było to dla mnie korzystne, ale to, że nie reklamowałam, tylko po prostu to robiłam, już było bardzo wkurzające dla otoczenia, które tego nie robiło, czy jakiś miało inny punkt widzenia. Więc jeżeli będziecie szli swoją drogą, to nie chodzi, to <laughs> karmienie piersią jest tylko jakąś tam metaforą. Jeżeli będziecie robili swoje, to będziecie irytować innych ludzi, którzy tego nie robią. I często to też rezonuje z tym, że ktoś też chciał robić coś po swojemu, ale tego nie zrobił, bo dał się skusić, bo ktoś mu zaproponował coś innego i on stwierdził, że to będzie łatwiejsze. I często te osoby, które gdzieś w głębi serca mają to, że chciały robić coś innego, ale się wrobiły i robią to, co wszyscy i nie zdecydowali się iść swoją ścieżką, po prostu gdy ty idziesz swoją ścieżką, to pokazuje, że można było i ten ktoś jest wkurzony sam na siebie, że tego nie zrobił. Więc chodzenie swoją ścieżką będzie irytujące i niektórzy nie będą was po prostu lubić. Trzeba się z tym pogodzić. Ale znowu paradoksalnie ci, którzy was niby nie będą lubić, bo robicie po swojemu, to potem może się okazać po paru latach, że daliście im taką iskierkę i potem im przeskoczyło i wrócą do was po tych paru latach, a może po paru miesiącach i stwierdzają i ci powiedzą, że kurczę, wiesz co, patrzyłam na ciebie i stwierdziłam, że ja też mogę. No, więc siejecie dobro. Jeżeli idziecie swoją ścieżką, to siejecie dobro. Oczywiście film jak zwykle jest z wieloma dygresjami. Mam nadzieję, że puenta została gdzieś tam, zostanie w waszych sercach. Czyli wracamy do pierwszego zdania, mianowicie z pani Enoli Jones. Jones, czemu Jones? Holmes, z Indianą <laughs> Jonesem chyba mi się poplątało, z Enolą Holmes. Mianowicie rygory społeczeństwa nie mogą cię kontrolować, wybór zawsze jest twój. Więc wybór jest twój, żyj tak jak chcesz, jak ci dyktuje serce. Oczywiście w granicach tego zdrowego rozsądku, który gdzieś tam sprawia, że nie wpadniesz pod ten samochód, gdy przebiegniesz na czerwonym świetle, więc na tym czerwonym świetle to pamiętaj, żeby się zatrzymać i zobaczyć, czy nie nadjeżdża pędzący tir. Ale generalnie poza takimi drobnym zachowaniem zdrowego rozsądku, twoje serce, zresztą twoje serce nie każe ci też wbiegać pod rozpędzonego tira. To też warto o tym pamiętać.
No właśnie, więc tutaj kolejna dygresja, a już kończę, że często jest też tak, że właśnie, bo tak mamy tutaj ten rozum, który chce ci wtłoczyć, żebyś żył jak społeczeństwo ci każe. Tu masz to serce, które mówi ci żyj zgodnie z sercem, ale jeszcze gdzieś po środku jeszcze masz ego, które jest takie wkurzone na te zasady społeczne i chce zrobić na opak. I tego ego, które każe wam zrobić na opak, też nie słuchajcie, bo to ego wam każe wbiec pod tą pędzącą ciężarówkę i zrobicie sobie krzywdę. Czyli nie działajcie, działajcie zgodnie ze swoim sercem, a nie zgodnie ze swoim wkurzeniem, frustracją, irytacją, że tak ja wam pokażę, wy mi każecie, to ja zrobię na opak. To też jest zła ścieżka. Dobra ścieżka to jest ta ścieżka serca, czyli zaglądamy, czego ja tak naprawdę chcę. Nie, że chcę zrobić komuś na złość, tylko czego ja chcę, co mnie uszczęśliwi, co jest moim powołaniem, po co tu przybyłam na tą ziemię i tego się proszę trzymać. Oczywiście jest to mój punkt widzenia. Możesz mieć swój, bardzo chętnie sobie podyskutuję, jestem otwarta na wasze komentarze. No i pamiętajcie, że nawet jak wydaje się, że jest tak strasznie źle i że wszystko jest źle i że będzie coraz gorzej, no to jest to, tak jak wspominałam w którymś kolejnym z ostatnich filmów, jest to prawo przyciągania, czyli przyciągacie to, co macie w środku. I tu jeszcze dam na koniec, dobra, będzie znowu pół godziny, ale może niektórzy dotrwają. Przykład mojego znajomego, który denerwował się pewnymi ograniczeniami i jego firma nie mogła działać przez pewien czas i w końcu ruszył. Ale cały czas się denerwował, że są te ograniczenia i że nic się nie może udać. No i miał umówione tam spotkanie biznesowe i miał klientów. I w jakimś miejscu miał się spotkać z klientami. No i się okazało, że ale cały czas był na takim wkurzeniu. No i potem już był umówiony i dograł wszystko na ostatni guzik i po kilku godzinach zadzwoniła do niego pani, która była właścicielką miejsca, w którym to wszystko miało się odbyć. No i mu mówi, że się okazało, że ona się spotkała z jakimś radnym i u tego radnego wyszedł pozytywny test i że ona musi się poddać testom. No i że nie wie, czy to wydarzenie, które miało się odbyć u niej się odbędzie, bo nie wiadomo, czy ją gdzieś tam nie zamkną. No i ten znajomy się wkurzył, że o, to wiadomo, że to było wiadomo, że nie wyjdzie. No, a ja mu mówię, no weź przestań. Po pierwsze nie wiadomo, czy ta pani będzie miała też pozytywny wynik, bo to nie jest powiedziane. A po drugie, skoro masz klientów, to możesz to z tą samą rzecz zorganizować w innym miejscu. No i co się okazało? Okazało się, że pani wynik ma negatywny, ale niestety, czyli wyszło tak pół na pół, że z jednej strony się otworzył, <laughs> ale z drugiej strony zostało wkurzenie, bo pani miała wynik negatywny, ale nadal wydarzenie nie mogło się odbyć u niej, bo mimo wszystko kazali jej mieć 3 dni nie wychodzić z domu mimo że wynik był negatywny, a to miało się odbyć w przeciągu tych 3 dni, więc to wydarzenie nie mogło się odbyć tam, gdzie miało się odbyć. No ale udało się znaleźć inne miejsce, więc te osoby, które miały się spotkać z tym moim znajomym, zostały przekierowane do innego miejsca, więc to wydarzenie się odbędzie. Czyli gdzieś jednak wyszło dobrze, ale tak jak mówię, no to, że się tego bał, to jednak gdzieś to tak zarezonowało, że te ograniczenia gdzieś jednak pojawiły się w jego przestrzeni, ale jednak to otwarcie, że jednak nie musi tak być, pozwoliło, że jednak to się odbędzie, czyli spotka się z klientami, czyli zarobi w końcu pieniądze, będzie mógł zapłacić czynsz i wszystko się dobrze zakończy. I muszę kończyć. I zapraszam Was do komentowania. Q&A kolejne też będzie niedługo, czyli odpowiem na Wasze pytania. Czekajcie, bądźcie cierpliwi. Możecie zadawać też pytania w opisie w komentarzach pod tym filmem. Możecie zadawać pytania, postaram się odpowiedzieć jak najszybciej. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz i spodobało się Wam moje chaotyczne mówienie z milionem dygresji, możecie zasubskrybować kanał, włączyć dzwoneczek, żeby dostać informację, kiedy pojawi się nowy film. Możecie też wspierać kanał, wszystkie informacje są w opisie pod filmem i widzimy się kolejnym razem. Dzisiaj mam dzień gestykulacji. Dobra, do zobaczenia, pa, pa, cześć.